Hejka, hej, to Jakub S. Kropka. Witam Was w moim nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj Wam tutaj przedstawię teorię na sezon czwarty LEGO Ninjago, Powstanie Smoków oczywiście, z Zane'em oraz Pixal. No to tutaj ogólnie, tak jak to już możecie sobie tutaj zobaczyć na tytule tego odcinka, czy Zane i Pixal będą rodzicami? No nic na ten temat tak naprawdę nie wiemy, ale naprawdę bardzo jest fajna taka teoria, która właśnie mówi, że oni powrócą do drużyny z dzieckiem. Tak dokładniej, no to tutaj albo sobie tutaj zbudują jakoś tutaj swojego, tutaj swoje dziecko, albo, co by było naprawdę bardzo fajne i liczę, że takie coś się stanie, wrócą do drużyny z Minipix siedem. Jak wiecie, Pixal miała sporo tych tutaj swoich robotów, które jej pomagały, ale zostały one w stu procentach zniszczone w szesnastym sezonie, oprócz jednego, który uratował Mistrza Wu, Skylor oraz właśnie Pixal. No i jak wiemy, Zane oraz Pixal opuścili na ten moment drużynę, polecieli, by eksplorować połączone krainy wspólnie, no i może właśnie powróciliby oni do tej drużyny z takim właśnie dzieckiem. Moim zdaniem byłoby to naprawdę bardzo fajne, ponieważ tak naprawdę jeszcze żaden ninja nie jest ojcem i byłoby to pierwsze dziecko w drużynie ninja, a dodatkowo rozwinęłoby to właśnie ich relacje i ta ich relacja wyszłaby na wyższy poziom, bo jak wiemy, przez większość serialu no oni nie mieli ani jednego pocałunku, ale w drugiej części sezonu trzeciego się właśnie oni pocałowali, więc fajnie by było zobaczyć, jak ich relacja wchodzi na kolejny poziom. Ewentualnie ta ich córka lub syn mógłby się również pojawić w tym takim właśnie jakby, nawet nie wiem jak to nazwać, tym takim właśnie urządzeniu, gdzie po fuzji właśnie był Zane oraz Pixal i to będzie wątek, który dokładnie potwierdził nam, że będzie jeszcze rozwijany w przyszłym tutaj jakimś tam sezonie, jeszcze nie, dokładnie nie wiemy w jakim, ale o tym coś jeszcze będzie mówione w serialu, także może by to też był jakiś trop na to, że właśnie ktoś by tam jeszcze był zamknięty. Jak wiemy, w nowych zestawach pojawi się e, taki zestaw Domek na drzewie i ja naprawdę bardzo liczę na to, że to będzie domek na drzewie Zane'a oraz Pixal. I może akurat w tym zestawie mogłoby być właśnie ich dziecko. Ja nie jestem twórcą tej teorii, ale właśnie ją znalazłem na internecie i szczerze, gdyby takie coś się wydarzyło, to byłoby to naprawdę no bardzo fajne. No i chciałbym to po prostu zobaczyć. Mam nadzieję, że oni do tej drużyny wtedy powrócą. No i na przykład mogliby się oni wraz z Kolem zjednoczyć i z-, tutaj walczyć z Lordem Rasem. Na przykład też by można było coś takiego zrobić, że właśnie na przykład Lord Ras albo ktoś inny by właśnie porwał to dziecko. No i wtedy na pewno Pixal i Zane byliby jeszcze bardziej skłonni do walki, no bo w grę wchodziłoby życie ich dziecka.
Dajcie mi koniecznie znać, co wy sądzicie o takiej teorii. Byłaby to na pewno duża innowacja do tego serialu, który i tak już ostatnio przeszedł wiele zmian. Jestem ciekaw, jakby to wyszło. No i mam nadzieję, że chociażby w jakiejś innej formie Mini Pix siedem powróci, bo z tego co pamiętam, to, to chyba właśnie Doc Wyatt potwierdził, że ona żyje. Dlatego, kurczę, może akurat to jest jakiś taki już tutaj trop, że właśnie coś się z nią wydarzy w przyszłości. Na ten moment ja wam bardzo tutaj dziękuję za oglądanie. Chcę jeszcze tylko powiedzieć, że naprawdę już za niedługo pojawi się kolejny zwiastun LEGO Ninjago Wysłannik Kryształowego Króla, czyli mój nowy serial o Harumi. Jest to naprawdę yy, bardzo też fajny serial. Ja wiem, że troszeczkę już tutaj długo czekacie, ale wszystko będzie. Postaram się jak najszybciej to wam wszystko tutaj już pokazać i przy tym drugim zwiastunie będzie już oficjalna data premiery tego sezonu. Pierwszego, znaczy no to w sumie to będzie tylko jeden sezon, ale jakby tego serialu. No a w przyszłym roku, jak wiemy, drugi sezon Harumi po fuzji, ale to tam już dopiero w przyszłości. No to co, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia już niedługo. Cześć!